Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z Kaślandii, w Kaślandii w grze Waterpark Simulator. Widzę, że jeszcze tutaj mamy tą aktualizację świąteczną, ten świąteczny event dostępny, jak ja nagrywam przez 5 dni, więc jak odcinek już wleci, to tego eventu, z tego co mi się wydaje, że nie będzie. Mamy do odblokowania jeszcze dwie nagrody, tutaj maszynę z reniferkiem i jakieś wypasione zjeżdżalnie, także fajnie byłoby to ogarnąć, aczkolwiek no zobaczymy. Była jakaś aktualizacja, ale nie wiem jaka, bo nic, słuchajcie, nie znalazłam na ten temat. No niestety języka polskiego nie dodali, a szkoda, bo dzisiaj też nagrywałam Candy and Toys Simulator i tam język polski dodali. Dobra. Kontynuujemy, tak? Kontynuujemy, no i słuchajcie, oni się muszą relaksować w tej saunie. Mamy 6 na 20, no idzie nam to dość wolno, ale idzie do przodu. To jest najważniejsze. Kaślandia. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Oczywiście wstęp macie za darmo i jest piasek. Można, słuchajcie, po ciepłym piaseczku stópką pochodzić, chociaż tutaj jeszcze piaseczku nie ma, ale wszystko powoli, powoli. Tutaj mamy ten basen, który udało nam się zdobyć dzięki właśnie temu świątecznemu eventowi. Strefa dziecięca z ostatniego odcinka nadal jest. Ja nic tutaj, słuchajcie, nie grałam sama. I co my będziemy robić na sam początek? Może sobie sprawdźmy nasze zapasy. Na pewno trzeba by było kupić, tak, tu są drinki, napoje, lemoniadkę nie, ale hot dogi i przekąski też na pewno trzeba by było kupić. Dobra, także tak, ja wyrzucam tutaj miecz, chciałam powiedzieć, młot i no dobra, i zostawię to wszystko tutaj, tą łyżkę też zostawię, lecę do pana Staszka do sklepu, a Was zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Pamiętajcie o tym, że możecie 3 razy w tygodniu podbić film, 3 filmy w tygodniu, także jeżeli podbijacie moje filmy, to bardzo Wam serdecznie za to dziękuję, jest mi bardzo, bardzo miło. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, chociażby serduszko w komentarzu albo jakaś rada, porada, wskazówka. Ja bardzo chętnie takie wskazówki przyjmuję. Dziękuję moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają. Buziaki, serducha i uściski dla Was. Pamiętajcie, że staram się dla wspierających odcinki wstawiać wcześniej. Siema Staszku, jakie masz tu piękne kukardy, jakie, patrzcie, maleńkie te stroje. Co chciałam, to chciałam. Tak, jako taki bonus ode mnie dla Was za wspieranie kanału. I hot dożki sobie weźmiemy. Dobra, proszę mnie tutaj przez przypadek tylko nie potrącić. Ten piasek to sobie dokończymy, ale czy dzisiaj? Wątpię, szczerze mówiąc. Tutaj mamy napoje.
Tu. Poczekajcie, bo ja sobie tutaj muszę przypomnieć. To jest nowy basen, tam jest... O Jezu, tu jest nowa choinka. Tu jest nowy basen. Dobra, no to open. Otwórzmy, otwórzmy, otwórzmy. Ja myślę, słuchajcie, że tak jak Wam mówię w innych grach, że przez styczeń na luzie może sobie tutaj ten świąteczny klimat u nas być. Wydaje mi się, że z całym tym eventem znikną wszystkie te dekoracje niestety. Ale u nas ta choinka, te świąteczne parasole, to wszystko myślę, że przez styczeń może jeszcze z nami zostać. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie, czy od razu, wiecie, usunąć już, jak się event skończy, ale myślę, że nie. Myślę, że też będziecie chcieli, żeby to wszystko zostało. Dobra, tutaj muszę napełnić basen. W ogóle właśnie muszę posprawdzać, czy te baseny są ponapełniane. Tam jest, bo widzę wodę. Tutaj są te sauny nieszczęsne. Okej, mamy punkcik. Tutaj mamy te tuby, moczydupki. <laughs> Gorące moczydupki mamy. Dzień dobry, witamy serdecznie. Tutaj też woda jest, tutaj jest. Tutaj już ktoś śmierdzi na samym wejściu. Chłopie, umyj zad. No. O ty pierniku diabelski, co ty tu? No, a czemu nie dostałam? Dostałam pieniążka, okej. O, tutaj nam brakuje, ale nawet nie mam przy sobie tego, co można podłogę zmieniać. Tutaj nikogo nie ma. Także no, na początku chwila luzu. A, i prezenty musimy szukać, bo chciałabym właśnie to zadanie zrobić. No, patrzcie, następna. Ej, zgubiłam mój pistolet tam. Kurczaczki pieczone. Ej, to ja se stąd wezmę sobie, a nie se, Kasia. Ej, o, stąd sobie wezmę. I gdzie jest ta pani śmierdziuszka? Pływa już. Patrzcie, będzie mi tu... No, Boże, nie mogę utrafić w nią. No, dobra, dziękuję bardzo serdecznie. Ej, a gdzie jest... Ej, wody nie ma. Nie skaczcie tylko na główkę, please. Dobra, gdzie są prezenty? Gdzie są prezenty i gdzie są ludzie, którzy chcą być w saunie? O, jesteś ty. Kurczę, ja nie pamiętam, co tu się klikało. Ktoś mi chyba pisał w komentarzu, że mam nie klikać tego wentylatorka? Nie, nie, nie. No ale to chyba... Muszę czy nie? Poczekajcie. No nie, no muszę im tutaj tą... Aha, wodę muszę nalać, ale może tego wentylatorka mam nie tykać. Co tam myślicie na ten temat? Ktoś tam się topi. Jezus, Bella Simsów się topi. Okej, dobra, jest na zielono, a tutaj jest teraz za bardzo, tak? Okej. No patrzcie, no utrafiłam, to poszli sobie. No co za ciulki, no.
Oni myślą, że to tak hop siup tutaj i nagrzać. Aj. Dobra, czy pani Bella już jest uratowana przez naszego ratownika? Na pewno znowu będzie, słuchajcie, tutaj bałagan. Trzeba tutaj kolorystycznie to też ogarnąć. Ej, gdzie są prezenty? Nie widziałam jeszcze żadnego prezentu for me. Tutaj ktoś na bazgrolił. Okej, jakoś tak szybciej się to zmazuje. Dobra. Ktoś się topi. Antonella teraz się topi. Gdzie jesteś, Antonella? Ja już biegnę do ciebie, dziewczyno. Ale pierniczek przyszedł na... Co tu będziesz robił? A nic, czeka, okej. Ja jej tylko rzucę jej ten koło ratunku. O kuźwa, patrzcie, przerzuciłam, ale ktoś ją tam uratował. Jezus, teraz Maxine się... Nie. Okej. I z lodem. Proszę serdecznie, pierniczku. A dla panienki Belli, o, to ona się topiła, a teraz przyszła, <laughs> słuchajcie, napić się lemoniady. Hot doga nikt nie chce, więc ja idę zobaczyć nas do saun. Dzień dobry. Witam panią serdecznie. Ona tutaj chce taką dosyć chyba łagodną temperaturkę. Okej, za dużo. No i uciekła. Czemu oni tak uciekają ode mnie? No przecież ja nie zrobię nigdy tego zadania, jak oni nie poczekają, aż ja tutaj wszystko ustawię. No dajcie spokój. A tutaj ktoś siedzi? Nie. Co ty masz tutaj za gwiazdy nad głową? Idziecie do sauny? Nie, chyba. Dobra, tu już widzę, że jest mokro. Proszę się nie ruszać. O, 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 mam, ale pierwszy dopiero prezent. To ja stawiałam? Ej, chyba tak, ale trochę się zdziwiłam, <laughs> nie powiem, że nie. Dobra, no pochodzę, popatrzę. Alina jest na przerwie. Szybko załapałam. 6 godzin. Nastolatka i slide pass. Proszę bardzo, ja już bileciki tutaj Państwu sprzedaję. 47 osób, a możemy mieć 75 plus 9. 6 godzin, adult i slide pass. Dobra. No daj. Dziękuję bardzo. Teraz pani. 4 godzinki, adult i bez slide passa. Nie chce pani zjeżdżać? A takiego pierniczka mogę pani dać? Chyba nie. Ari teraz. 4 godziny, nastolatek i bez slide passa. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Cameron 6 godzin, senior i slide pass. No bardzo ładnie pani wygląda.
Ktoś tam czeka na lemoniadę. Alina, czy ty możesz już przyjść? Idzie, dobra. O ty diable, ja cię tutaj, a cię smyrnę prądzikiem. Z największą przyjemnością, żeby się pan tam nie przewrócił. A pieniążki, pieniążki. Kałużę ma pan pod nogami, proszę, żeby się pan nie przewrócił. No, dziękuję. Wszystko pogubiłam, wszystko pogubiłam. I mop, i pistolet. Wszystko, po prostu wszystko. Jaka kupa znowu? Jaka kupa? Gdzie jest kupa? Dajcie mi już spokój z tymi kupskami po prostu. Dobra, tutaj ktoś czeka. Nie, tutaj, kurczę, no tu... O co tu chodzi? Wezmę ten, włączę wiatraczek. Cokolwiek to znaczy. Tutaj też nikogo nie ma, a tu w moczydupkach też nikogo nie ma, ale pani idzie, więc idealnie. I to ta pani, która nam daje pieniążki i ona chce 0. O Jezu, nie minus i dwa takie te, dwie kreseczki. O. Dobra, i teraz, czy ktoś... Jest pani? Czy pani się tutaj podoba? Pewnie nie. Pewnie za gorąco, co, kochana? Czekaj, zaraz ci zrobię tak, żeby było dobrze. A, bo nie może być ten wentylatorek, okej. No nie uciekaj, ja ci robię... Nigdy tego nie zaliczę, mówię wam. Jestem już, jestem, uratuję ci życie. Masz. Masz? To ja ci to uratowałam, czy ktoś inny, bo już po prostu zgłupiałam. A ty co? A co ty tutaj, pijaczku? O, dobra, mamy prezent i mamy ludków do lemoniady i nawet do hamburgera z lodem i z cytrynką. Ktoś tam się topi. Proszę bardzo. I te hot dogi muszę tutaj dołożyć. Dobra, proszę bardzo, z keczupem. Dziękuję bardzo. I lemoniadka z cytryną. Ktoś się zesikał do basenu. Ktoś się topi. <laughs> Już mnie to chyba, wiecie co, już mnie to chyba nie dziwi. Już po prostu się przyzwyczaiłam. Dobra, już się nikt nie topi. No to wezmę jeszcze psik, psik. Psik, psik, bo widzę, że tutaj chodzą i nie tylko chodzą, ale i pływają brudaski. Czy tutaj coś na mnie czeka? Z prezentu się ktoś topi. Ale muszę zobaczyć, czy tutaj nie ma prezentu. Coś mało tych prezenciochów. O dobra, już masz kółko. No powiem Wam, że ten nasz ratownik, to on tutaj naprawdę robi dobrą robotę. Ciastek, umyj się. On tutaj robi dobrą robotę. Jezus Maria, kupa w basenie.
Za dużo. Troszeczkę za dużo się tutaj dzieje moim zdaniem. Proszę hot doga. Pani bałwanico z cytryną. Proszę bardzo, proszę serdecznie. I te... Chyba nie będzie pan chciał lemoniady, co? <laughs> Ale przyszedł Ruben i wyciera. No dobra. Ja idę. Gdzie ja idę? Nieważne gdzie idę, bo i tak pewnie tam nie dotrę, bo zaraz coś mnie zatrzyma. Tutaj jest, nie mam mopa. Co, nie ma tu nikogo? O, tu jest Miki. O, jeszcze mi prezent zostawił. Już do ciebie idę. Już, już, już. Szyjdź. No, siedź na dupie, włączam już. Boże, jakie to wszystko jest niecierpliwe po prostu. Ty dioble masz. Zgubiłam gdzieś mój ten prądomierz. <laughs> O, ale sobie tu wszystko poustawiałam po prostu tak, że nigdzie się nie mieszczę. Super, rewelacyjnie wręcz. O, proszę mi tu spuścić wodę, bo nie mam czasu iść po... Po co? Po chlor. Tam ktoś się boi, no to ma pecha. Ktoś tu chyba robił zdjęcie znowu. Znaczy znowu, jeszcze dzisiaj nie ten... Nikogo nie pacnęłam za robienie zdjęć. I pani chce lemoniadkę z lodem. Proszę bardzo. A pani jest brudaskiem. Pan. <laughs> To jest pan, przepraszam. I'm sorry. Jak był pan brudny, to ciężko było rozróżnić, powiem szczerze. Dobra, idę tutaj. Gdzieś się ktoś topi. Ale gdzie? Tu ktoś jest tam. O Jezu, sporo ich się topi. Masz, bo ona miała diabełka nad głową. No, sporo ich się... O, ty też masz diabełka. Co ty tu będziesz mi tu malował, chłopie? Już widziałam, że tam pisak miałeś w ręce. Dobra, łap. Doleci? O kuźwa, za daleko. I'm sorry, już proszę serdecznie, Alisa. Oj, są w saunach, chociaż tutaj, o Jezu, we dwójkę, pięknie, proszę bardzo. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że za szybko nie uciekną. Czy najpierw powinnam lać wodę? No Miki, zostań. No bądź naszym siódmym zadowolonym klientem z sauny. I patrzcie, koniec dnia i mi nie zaliczy tego, nie? Że są zadowoleni.
Oj, tutaj ktoś sobie leży za długo w tej wodzie. Dobra, czy ja mogę tutaj jeszcze zastrzyk mieć? Czy ja jeszcze będę mogła to żyćko uratować panience, panu? Uratowany, uratowany. Dobra, ja pochodzę, popatrzę, pozbieram prezenty, a resztę niech robią moi pracownicy. Dobra, tutaj możemy wodę nalać. Tutaj trzeba spuścić, bo jest też kupcia. Okej, tutaj mamy pieniążki. Tutaj mamy prezent. Tutaj pani panikuje, to zaraz ją popchniemy i mamy również brudny kosz, co by nie było, że ja nic nie robię z sprzątania, tylko zabieram hajsy i prezenty. <laughs> Sprzątam, sprzątam i pomagam ludziom. Spójrzcie tylko. Widzicie, co są wdzięczni? Pieniążki, dobra. Okej, okej, okej. Tutaj jest jakiś brudek. O, tu są jeszcze pieniążki. Tam też ktoś stoi i się boi, ale ja sobie przejdę najpierw tutaj. Tu jest kałuże są. Tu, o, prezent. Okej, kiedy mi się odblokuje coś nowego? Dobra, tutaj nie ma nic. Tutaj chyba też nic nie ma, albo nie widzę. Tutaj mamy kosz na śmieci, to sobie wyrzucimy tutaj. Super. No przydają się te kontenery, jak one są poustawiane w wielu miejscach na żygune. Bo nie trzeba latać, wiecie, jakoś bardzo daleko. Coś mi się tu świeci. A, moje oczko zauważyło prezencior. Ja już tam do pani zmierzam, spokojnie, tylko po kolei, po kolei. Nie można wszystkiego naraz, prawda? I tutaj też jest chyba, nie? Jakieś zanieczyszczenia są. Tutaj, tutaj. O, prezencik, pięknie. O, odblokowaliśmy! Jeju, super! Super, super, super. Tutaj, tutaj. Tutaj też mi się wydaje, że trzeba by było ten basen opróżnić z tej wody. Gdzieś tam wlazła dziewczyno. O, mój pistolet, pięknie. No, Boże, Maxine. O Jezu, a ja spuściłam wodę, ja zapomniałam. Przepraszam. Ja pójdę za tobą, a widzisz, nic strasznego. Jakoś daliśmy radę razem, prawda? No i zmierzamy ku naszemu, słuchajcie, table. Table z punktami.
Ile mamy? 8 punktów, to mało. 13 tysięcy. Dobra. I teraz tak, faster, prestiż, oj, to do mnie przemawia i to bardzo do mnie przemawia, prestiżowe zjeżdżalnie. Tutaj w opcji parku jest ten baseball, prestiżowe kosze. Dobra, i zobaczymy, co jest tutaj. A tu jest tylko za pieniążki. Tutaj jest ten mop upgrade, ale potem będą prestiżowe toalety. No i co ja mam począć? Co ja mam począć? Powiem Wam szczerze, że no korci mnie oczywiście, że mnie korci. Prestiżowe. Zjeżdżalnie. Dobra. 6000 tylko mamy, to mało. Mało, bo mamy też nowe... Wow, mamy też nowe dekoracje, nie? Tak w ogóle. Które uda... Jaka zjeżdżalnia! Ile to kosztuje? 4 klocki. I taka... Czekajcie, bo tu nie widzę przez tą lampę teraz. I ja pierniczę, jakie to jest potężne. Że tego tu chyba nigdzie nie postawię. Czekaj, o. No tu niby... Czekajcie, gdzieś się tu świeciło na zielono. Ale no kurczę, to taki wiecie, mały basen do tej zjeżdżalni, to on jest mały. No chętnie bym postawiła którąś z tych nowych, ale kiepsko z miejscem. A tu? Tutaj też nie mogę? Czemu? A ten krzak przeszkadza, tak? Czy co? No dobra, a te też krzaki tu przeszkadzają? Nie, no nie wydaje mi się, żeby one... Kurczę, czy gdzieś tu mi się w ogóle zaświeci na zielono, żeby... No tu niby było, no tak... Aha, bez basenu, tak? Mhm. No... Kurczaczki, dobra, chyba odpuszczę, no bo... Ej, ta tutaj nam wejdzie jakoś. Tylko oni wtedy będą tak zjeżdżać na środek tego basenu, a to powinno być tak raczej na brzegu, nie?
Dobra, postawmy taką, nawet nie widzę, jaką dokładnie stawiam. Niech oni to zbudują. Zostało mi 2000 tylko i wyłącznie. No i doszły nam te dekoracje. Tutaj mamy bałwanki. To ja bym... A postawmy te bałwany. No niech tutaj, słuchajcie, witają naszych gości. Proszę bardzo. Tutaj taka pani bałwan w stroju kąpielowym. No pięknie to wygląda. Tutaj dajmy do dzieciaczków bałwana. Będzie ich tutaj pilnował. Coś jeszcze dostałam? A, ten vending maszynę, nie? Tak? Czekajcie, bo ja jej... A, bo pewnie nas nie stać na nią. Tak, ona jest tutaj, ona kosztuje 4,5 tysiąca, a my mamy 1200. Także dobra, ja wychodzę z tego trybu budowania. Wychodzę też z trybu, żeby siebie widzieć i będę tutaj klepać bałwany. <laughs> Okej, raz, dwa, trochę nierówno Was ustawiłam, ale to co? Tutaj jest bałwan numer 3. Kurczę, z tym relaksowaniem, nie? W tej saunie, to powiem Wam, że będzie kiepsko. Pokaż tą zjeżdżalnię. Nie no, słuchajcie, ja muszę ją wypróbować, bo to wiecie, nie? Od razu wiedzieliście od początku, że ja ją muszę wypróbować. Tylko wiecie co, nie będę jej na razie malować, bo ja tak czy siak chciałabym trochę tutaj pozmieniać. Ile my tu dostaniemy jeszcze tych sekcji, mi się wydaje? No jedną tylko przecież na piątej gwiazdce. I jak ja mam to wszystko tutaj pomieścić? No. Ej, ale czemu nie mogę zjechać? No to już jest taka... <laughs> Dobra. O, a, to w tą stronę się płynie, okej. Dobra, a nie, szkoda, nie mogę. Nie mogę tak wjechać do tej rury, szkoda. Chyba że nie umiem, też tak może być. Dobra, pójdziemy sobie się zdrzemnąć, oczywiście. Bo nasi pracownicy też już są, moi drodzy, na wykończeniu. Okej, do namiotu. Proszę bardzo, sleep. No i mamy godzinkę 10 standardowo. No i dzisiaj też będziecie mieć oczywiście jeszcze jeden odcinek. Także pamiętajcie, że w środę, jeżeli chodzi o Waterpark, są dwa odcinki o 18 i o 20. A teraz dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.